Witam na kanale CPS, Centrum Przygotowania Sportowego. Nazywam się Igor Dzierżanowski i w tym odcinku z serii Ciekawe, mało popularne ćwiczenia zaprezentuję floor press. Floor press, czyli po polsku wyciskanie leżąc na podłodze. Dla osób, które interesują się treningiem siłowym, jest to raczej ćwiczenie znane, ale ciężko powiedzieć, że jest jakoś bardzo popularne. Natomiast na pewno są takie osoby, które albo nie słyszały o takiej wersji wyciskania bez ławeczki, albo słyszały, ale na przykład nigdy nie próbowały. Floor press to bardzo obszerny temat, ponieważ możemy wykonywać to ćwiczenie na różne sposoby. Postaram się teraz przedstawić kilka takich opcji i wytłumaczyć, w jaki sposób powinniśmy to ćwiczenie wykonywać, w zależności od tego, jaki cel chcemy osiągnąć. Zacznę od tego, że wyciskanie na podłodze możemy wykonywać ze sztangą lub z hantlami i podobnie jak przy wyciskaniu na ławce, jest kilka rzeczy, do których powinniśmy się stosować niezależnie od tego, jaka będzie przedstawiana wersja. Do tych zasad należy m.in. ułożenie górnej części tułowia oraz oddech. Podczas leżenia staramy się ustabilizować obręcz barkową, ściągając lekko łopatki jedną do drugiej i kierując je w dół, czyli słynna retrakcja i depresja. Następnie podczas wyciskania kość ramienna powinna tworzyć kąt od około 45 do 75 stopni względem tułowia. Podałem tu dość duży zakres, ponieważ jest to kwestia bardzo indywidualna, ale staramy się nie prowadzić łokci zbyt wysoko, ponieważ tracimy wtedy stabilizację obręczy barkowej i narażamy nasze barki na nadmierne przeciążenia. Co do oddechu, to przy dużych obciążeniach, tak jak w innych ćwiczeniach, ma ono pełnić rolę także stabilizacyjną, także bierzemy wdech przed rozpoczęciem ruchu opuszczania i możemy zacząć robić wydech podczas wyciskania, jeżeli czujemy, że ciśnienie jest już trochę za duże. Pierwszy cel, jaki możemy chcieć osiągnąć poprzez wprowadzenie wyciskania na podłodze, to poprawa wyników w naszym na przykład docelowym ćwiczeniu, jakim może być wyciskanie na ławce poziomej. Większość osób trenujących siłowo podczas wyciskania na ławce dobrze radzi sobie z początkową fazą ruchu koncentrycznego, gdy sztanga rusza z klatki piersiowej. Ale przy dużych obciążeniach mają kryzys zazwyczaj w 1/3 lub w połowie ruchu, gdy energia sprężystości generowana przez maksymalne rozciągnięcie mięśni i więzadeł oraz aktywność mięśni naramiennych spada. W tym celu można wykorzystać floor press jako ćwiczenie akcesoryjne. Jeżeli taki masz cel, to najlepiej użyj sztangi, a nie hantli i wykonuj wyciskanie leżąc na podłodze z wyprostowanymi nogami, aby ograniczyć leg drive, czyli pracę nóg. Gryf złap na taką samą szerokość jak przy wyciskaniu na ławce, następnie powoli kontrolując fazę ekscentryczną uginaj ręce, aż do momentu, kiedy ramię dotknie podłogi. Przytrzymaj chwilę tą pozycję, ale nie trać napięcia, czyli nie rozluźniaj rąk ani klatki piersiowej, po czym wykonaj stosunkowo szybkie wyciśnięcie.
Drugi cel, na jakim może nam zależeć, to po prostu urozmaicenie treningu, ponieważ nie każdy musi być nastawiony na maksymalizowanie swoich wyników w wyciskaniu na ławce. W tym wypadku możemy wykonać wyciskanie zarówno ze sztangą, jak i z hantlami. Ciężar nie musi być jakiś bardzo duży, możemy ugiąć nogi, aby pozycja była bardziej stabilna, a dodatkowo możemy starać się utrzymywać stałe napięcie, czyli nie zatrzymywać ruchu ani na górze, ani na dole. Trzeci cel może być bardzo prozaiczny, czyli po prostu brak ławeczki, na przykład podczas treningu w domu. Wtedy, jeżeli mamy na przykład jakieś lekkie hantle, ale mamy też gumę typu powerband, a pompki nam się już znudziły, możemy wykonać floor press z hantlami i z dodatkiem gumy. W takim wypadku również najlepiej ugiąć nogi, aby lepiej ustabilizować pozycję, zwłaszcza u osób mniej zaawansowanych. Czwarty cel, który jest mało popularny i myślę, że mało kto w ten sposób podchodzi do floor press, a jest to dosyć ciekawe, to zadanie nowego bodźca poprzez bardzo duże obciążenia, głównie w czasie stabilizowania sztangi na wyprostowanych rękach oraz zaangażowanie dolnej części klatki piersiowej, która zazwyczaj jest dosyć silna u większości osób. Można powiedzieć, że to ćwiczenie będzie zastępowało wyciskanie na ławce o skosie ujemnym, czyli z głową w dół, i moim zdaniem ta opcja bez ławki jest nawet fajniejsza, stabilniejsza i bezpieczniejsza, ale oczywiście to zależy, jaka byłaby ławeczka i czy mamy kogoś do asekuracji. Aby wykonać tę wersję, należy zrobić duży mostek poprzez uniesienie bioder tak jak w glute bridge i utrzymywać taką pozycję przez całe wyciskanie. Nie polecam wykonywać takiego wyciskania regularnie, ale raz na jakiś czas może to być fajne rozwiązanie dla osób bardziej zaawansowanych jako urozmaicenie i jako wspomniany wcześniej nowy bodziec, ponieważ przy takiej formie wyciskania większość osób będzie w stanie dźwigać nawet większe obciążenia niż przy wyciskaniu na ławce poziomej. Wersji czy powodów do wykonywania floor press może być prawdopodobnie jeszcze więcej. Ja przedstawiłem tutaj swoje 4 propozycje, a teraz pokażę jeszcze, w jaki sposób radzić sobie z podejmowaniem ciężaru, jeżeli nie mamy nikogo do pomocy. Jeżeli planujemy ćwiczyć z hantlami i są one stosunkowo lekkie, to możemy podać sobie je nogami jak przy wyciskaniu na ławce lub podjąć je bezpośrednio z podłogi, ale jeżeli są bardzo ciężkie, to przydałoby się je ustawić na jakimś podwyższeniu. Co do sztangi, to jeżeli jest lekka, można wziąć ją zza głowy bezpośrednio z podłogi. Jeżeli ciężka, to albo nauczyć się podania z biodra za pomocą glute bridge, albo trzeba mieć jakieś podesty lub na przykład klatkę z możliwością zamocowania haków blisko podłogi. To wszystko w tym odcinku. Daj znać w komentarzu, czy znasz i wykonujesz floor press oraz z jakiej wersji korzystasz. A jeżeli ten materiał był dla Ciebie ciekawy, to zostaw lajka, udostępnij znajomym i nie zapomnij o subskrypcji. Biceps, piona.